Nigdy nie rozumiałem ludzi, którzy jeździli na grzyby. Nie rozumiałem ludzi, którzy lubią grzybową. Teraz grzyby chcą nas zabić. Wiedziałem, że to się tak skończy. Kiedyś klikałem kartą kupując piwo, teraz klikacze klikają nas. A jeśli ostatni z nas nie żyje, to mamy jeszcze jakieś szanse? Widzieliście kiedyś świetliki? Boże, jak to pięknie wygląda w nocy. A mój plecak z kankana, no ten z liskiem, wygląda, jakby przeszedł apokalipsę przed apokalipsą. Ale życie kołem się toczy. Musimy przetrwać. A przecież to nie The Forest. To nie ta gra. <laughs> A! Klikacz! Spierdalam! Ty elo nie! Z tej strony Rudy Nagato się kłania! A to The Last of Us! Musiałem to powiedzieć tak, takim pierdzielnięciem, ponieważ gramy właśnie w tą grę. Mam nadzieję, że się intro podobało. Co ja mogę powiedzieć? The Last of Us to jest pierwsza gra, w którą grałem na PlayStation. Jeszcze grałem na PlayStation 3. I ojoj, zmiotła mnie z planszy. Nie powiem, że to jest moja ulubiona gra, że taka faf faf. Ale przygotuj się, bo chyba będę mówił personalnie do każdego na tym kanale, że do ciebie, widzu, na coś fajnego, na coś pięknego, trudnego. Pewnie będę dużo tutaj humoru wkładał swojego, <laughs> tak jak typowo to zawsze bywa. No i myślę, że będziemy się fajnie bawić. Oczywiście wysoki, żeby troszeczkę mojego wkurzenia też było. Nowe dane gry. A więc zacznijmy. Mam nadzieję, że jeżeli chodzi o kwestię poziomów głośności, wszystko będzie w porządku, że ja będę wyraźny. Będzie dobrze, nie?
A Naughty Dog Game. Ach, śpi, kochanie.
Tommy, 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 posłuchaj mnie. To nasz zleceniodawca. Zleca to, jasne. Ja nie mogę stracić tej roboty.
Zwykle zleceniodawca coś nam zleca.
Ta, rozumiem.
Zazwyczaj.
Pogadamy o tym rano, okej?
Tak mi się wydaje.
Pogadamy jutro, okej? No dobranoc.
Hej.
Suń się.
Elo! Suń się. Suń się.
Pracujesz w niedzielę, co?
No tak. Elo, jesteś moją córką.
Czemu jeszcze nie śpisz?
Wypierdzielaj!
Już noc.
Kurczę, która jest?
Jest pora iść do łóżka.
Ale wciąż jest dzisiaj.
Nie umiem na takim zegarku, ale chyba to jest godzina 12, 22?
Szkrabie, nie teraz, nie mam do tego głowy. No.
Naprawdę tak muszę się bardzo zastanowić, żeby odczytać godzinę na
Proszę.
Co to?
zegarku takim tradycyjnym.
Prezent urodzinowy?
Happy birthday to you. Znaczy to you, przepraszam. Nie umiem angielskiego.
No bo mówiłeś, że zepsuł ci się zegarek, więc pomyślałam... Podoba ci się?
Ja mam Casio takiego klasyczka i polecam ten zegarek.
Szkrabie, to
Tylko paski często muszę zmienić, bo się zrywają.
jest super, ale... O kurczę, chyba się zaciął.
Co? Nie, nie, nie. O, ha, ha, ha.
Ale śmieszek.
Skąd wzięłaś na to forsę?
Dragi, handluję teraz koksem.
O, super. Może dorzucisz się do kredytu.
Tak, chciałbyś.
Nigdy nie bierzcie narkotyków, błagam was, nie bierz narkotyków, miałem personalnie się odnosić. Nie bierzcie, to zło. Zniszczę wam życie, znajomości, zdrowie. Nie polecam. Chociaż nigdy nie brałem i nie będę brał.
Śpij dobrze, szkrabie.
Elo. Nie ma nikogo w domu.
Halo?
Sara? Skarbie, daj mi tatę do telefonu.
Wujku Tommy, która jest godzina?
Muszę z nim porozmawiać, mamy tu...
Wujku? Halo?
No coś go pogoniło.
O co chodzi?
Siema. Elo. Jestem. Nie ma mnie. Jestem. I nie ma mnie.
Ogólnie bardzo trudno jest zrobić odbicie właśnie w grach komputerowych, jeżeli chodzi o lustra, dlatego często deweloperzy unikają robienia odbić. Z jakiegoś powodu tam jest to trudne. Można ją kopnąć? Kopej! Dobra, dobra. Żyrafa! Graj, czekaj, patrz. Ja ci podam, okej. No, a teraz odkop to. Dupa. Debasz. Miałem podobną wieżę kiedyś. No, no, no. Co tu jeszcze mamy? Down the Wolf. Nie znam. Wolf właściwie, przepraszam. Mogę jeszcze wziąć ten telefon? Dobra, nic się nie dzieje.
Nie ma sygnału.
Okej. No dobra. Ona chyba ma z Argentyny tą koszulkę tam, tak mi się wydaje, chociaż ja jestem słaby. Ale kojarzę, że ten śmieć Messi miał taką. No to chyba on. To chyba ten kraj. Tak mi się coś zdaje. Dobra.
Cholera. Zapomniałam mu jej dać.
Gratulacje. Congratulations, dear dad. No więc tak. Nigdy cię nie ma, nie znosisz muzyki, którą kocham. Właściwie to gardzisz moimi ulubionymi filmami, ale tak czy siak udaje ci się jakimś cudem zostawić co roku najlepszy, zostawać co roku najlepszym tatą na świecie. Jak ci się to udaje? Wszystkiego najlepszego, tatku, pa, Sarah. Takie życzenie jako ojciec bym chciał dostać. W sumie to się pierdziel, nienawidzę cię, ale w sumie elo. Dobra.
Tato?
Zobaczymy, co jest za oknem. Drzewa, latarnia, spoko. Zobaczymy. O, kibel. Po śląsku to znaczy ubikacja. Chyba kibel to, że jest po śląsku, albo po prostu się tak mówi. Nie pamiętam. Tu jest jakaś gazeta. No kiedyś to się w kiblu czytało gazety, a teraz ma się smartfona, siedzi się tam ile się chce, ogląda jakieś znaczy ja TikToka akurat nie oglądam, ale jakieś tam socjale po prostu. Sobie przeczytajcie. Umiecie czytać? Nie będę wam wszystkiego czytał.
Tatusiu?
Tatusiu, Jezus Maria, jak tak można mówić? Ja nie wiem. Dobra, zobaczmy tutaj. Ładny jelonek, czy sarna, czy coś.
Jesteś tu?
Donosiliśmy, mają związek z przetaczającą się przez kraj pandemią.
No gdzie jesteś, tato?
Dowiadujemy się, że zarażeni wykazują wzmożoną agresję i ze względu na zaistniałą sytuację władze...
To niedaleko nas.
Zdaje się, że mamy tu zamieszanie spowodowane...
Nie! Kurwa. Jezu!
Ale jebło! Dwa razy.
Tato!
Ale fajnie tak, żeby zostawić na noc wszystko włączone. No oczywiście prąd jest tani, rachunki ten, a tutaj on mówi o kredycie. No kuźwa, co za typ! Co, to jest rowerek, nie? Okej. Mogę tu wejść? Nie, nie mogę. Może pościelę ci łóżko, tato, dobra? Bo jak przyjdziesz, to będziesz miał od razu ładnie pościelone. Chociaż ja mam syf. Nieważne. W ogóle nie wiem, dla mnie to zbędna czynność, ścielenie łóżka. Jeszcze jak nikt do ciebie nie przychodzi, to po co? Dobra, tu nic nie ma. Konie! Są koniki.
Tato!
No dobra, nie krzycz, no idziemy. Tu mogę włączyć światło?
Co się dzieje?
Nie? Nie, nie mogę. Czekaj, jeszcze zobaczymy, czy coś tutaj jest. Nie. Tutaj? Nie. A tu? Posprawdzajmy wszystko. Nie, dobra. Jezu, jak to strasznie wygląda. Czekaj. O! Jestem potworem! Dobra, idziemy dalej. Ciap, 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 ciap. Fajny uśmiech, ładne zdjęcie. A tutaj co? Tu nie widzę, tu nie widzę. A. Ciemno tu. A rozjaśniłem tą grę jak mogę. Jakaś latarnia morska. Jadą bagiety, jadą! Okay. Czy mogę wziąć gitarę i zagrać do re mi fa sol la si do albo w laskotek na płotek? Nie, nie mogę. No nieinteraktywna ta gra. No ja nie wiem. Słyszę psy.
To jego telefon.
No już zaraz zobaczę. Nie ma nikogo w domu. Dobra, tu jest jakiś... Czekaj no! Obiad sobie zrobię. Jakąś pizzę mrożoną. O, na przykład w Giuseppe ma się 10 zł na G2A, żeby sobie jakąś gierkę kupić. Kupujcie! Może G2A mnie kiedyś będzie sponsorować, to będę mówił tak jeszcze bardziej zachęcając. <laughs> No, dobra, tu jest ten. Dzisiaj wrócę, później zamów sobie coś przez telefon, widzimy się rano, tata. No to ta pizza, no.
Gdzie on jest?
Nie wiem, gdzie on jest. <coughs> Dobra, weźmiemy.
8 nieodebranych połączeń?
Aż 8?
Gdzie jesteś do cholery?
No można umrzeć.
Oddzwoń. Zaraz będę.
To wygląda jak HTC i to prawdopodobnie jest HTC, bo to chyba nawet te lata będą. Ale czekaj, jak to dzwoniło, jak tam jest napisane no signal? Nie wiem. Jezus Maria, ale nie, no to nie będzie fajne, jak tu psy umierają. Sprawdźmy jeszcze tutaj. Tu się nic nie dzieje, okej. Czyli tu się patrzyli na ten. Cześć, tato.
Gdzie byłeś?
Sara!
Żyje.
Nic ci nie jest?
Nie żyje, żyje. Jest spoko.
Ta?
Wchodził tu ktoś?
Nie.
Nie, niby dlaczego?
Nie podchodź do drzwi! Nie ruszaj się stamtąd.
Przyjdę, podejdę, bo jestem niegrzeczną córką.
Tato, przerażasz mnie.
Nic tu nie ma.
Co się dzieje?
Tu Cooperowie. Coś jest z nimi nie tak.
Cooperowie brzmią jak kupa.
Chyba są chorzy.
Chorzy na co?
Chory na wory.
Jezu. Jimmy!
Tato?
Skarbie, chodź tu, chodź tu. Jimmy!
W porządku.
O, o.
Jimmy, nie podchodź!
Wszystkie.
Jimmy, ostrzegam cię! Nie rób! Idź, idź!
Mhm.
Zabiłeś go.
Sara,
Rozmawiałam z nim rano.
To już nie porozmawiasz.
posłuchaj mnie. Dzieje się coś złego. Musimy stąd uciekać, rozumiesz mnie?
Rozumiem.
Tak.
Tommy, chodź. Chodź.
Idę.
Gdzieś się podziewał? Masz pojęcie, co tam się dzieje?
Zdążyłem zauważyć.
Cholera. Cały jesteś we krwi.
To nie moja. Jedźmy stąd.
Mówią, że połowa ludzi w mieście poświrowana.
Czy możemy już jechać?
Zarazili się pasożytem czy coś.
Jakim pasożytem?
Powiedz, co się stało? Później.
Idę tu.
Hej, skarbie.
Siema, elo.
Jak się czujesz?
Dobrze, jest wszystko w porządku.
Dobrze. Może włączymy radio?
Tak, jasne.
Tryby, tryby, sto, to, tryby, tryby, sto.
Wysiadły komórki.
Ładne.
Radio.
Będę śpiewał.
Po prostu super.
Nie, to nie, to kolendy to za późno.
Speaker gadał jak najęty.
Mówił, gdzie jechać.
Mówił, że wojsko rozstawia blokady na autostradzie. Nie wjedziemy do hrabstwa Travis.
Musimy stąd spadać. Pojedź 70.
Myślę, że 35 będzie lepsza.
71.
Na pewno. Na pewno.
Powiedzieli, Ilu nie żyje?
2348.
Tommy!
Widziałem w TVP1 tak mówili. To musi być prawda.
Nie wiadomo. Innych miast.
Turbulencje.
Na początku mówili, że chorują tylko ludzie.
A, jedź to mi wolniej, bo ja tutaj. O! Dom się pali.
Mam nadzieję, że skurczę ojciec.
Na pewno.
Jesteśmy chorzy?
Nie.
Ja jestem tylko chory na głowę.
Skąd wiesz?
Widać?
Podobno zarażają się tylko ludzie w miastach.
A czy Jimmy nie pracował w mieście?
Zgadza się. Jesteśmy bezpieczni, zaufaj mi.
Ufom.
Zobaczmy, czego chcą.
Co ty wyprawiasz? Jedź!
Joel, mają dziecko.
Z nami też.
Przecież mamy miejsce.
Nie zatrzymuj się tu.
Szczerze, jeżeli by się działo coś takiego, to też bym nie patrzył na innych ludzi, tylko na swoich najbliższych. Ja jestem dość empatyczną osobą, ale w takich momentach bym dbał po prostu o tych najbliższych, bo z ludźmi nigdy nic nie wiadomo, a jeszcze w takim momencie, przy takich zagrożeniach.
Wiem, czemu nie zaufam.
To jest po prostu przetrwanie. No to korek fajny.
Ten sam cholerny pomysł.
Może moglibyśmy się cofnąć.
To jest kurwa! Jebciul dub, no widzisz, tak się kończy pajacowanie.
Tommy! Tommy!
Stanowczo.
Co to kurwa było, widziałeś?
Tak, widziałem. Boże, skręć tutaj!
A ja się dziwię, że nie mogę się ruszać.
Nie, ruszcie się, ludzie.
Przed czym oni uciekają?
Zabierz nas stąd, staram się.
O nie.
Przejeżdżaj ich, no przejeżdżaj, kurna, no jedź na nich, kurna, przejedź!
Nie możemy się tu zatrzymać, Tommy!
Nie przejadę przez nich do chuja!
Jedź!
Szybko, wycofaj!
No jedź! No jedź!
Trzymajcie się!
Nie mogę tak ruszyć padem.
Uważaj!
Jedź! Kurwa, się przestraszyłem, Jezus Maria! Uff, oj, ciepło mi już.
Tatusiu? Hej. Hej!
Jedź! Se wybrałem grę na początek?
Wracaj, skarbie, wracaj.
Jeb! Jeb! Siur jeb! Powinienem być lektorem.
Kuźwa, ale rozpierdziel. Bo jeb ci w ryj! Trzeba być silnym, a nie miętkim.
Jestem tu, skarbie. Jestem! Podaj mi rękę. Co się stało?
Noga mnie boli.
Mocno.
Musimy uciekać!
Osłaniaj nas. Chodź, słonko. Trzymaj się mnie!
Tam nie. Tam nie.
Tato, boję się.
Ty zostaw! Nie, no, zostaw mnie, kurwa, ubrałbyś się! A tam co wolę nie wiedzieć.
O nie!
Joel, uważaj! Zamknij oczy, skarbie!
Jakie zero? Jeeeee! To przez te drogie paliwo! Nie, dobra, kuźwa.
Ci ludzie się palą.
Meridian Bank, A może ja bym wziął sobie jakąś kasę, bo mi brakuje, dobre, nie.
Nie patrz, Sara.
Dobrze.
Dobra, ej, ej, co, kuźwa, no typie w kapturze!
Dlaczego oni to robią?
Patrz na mnie, skarbie.
Uuu. Te, ale prawo jazdy to kto ci dał?
Obiecuję.
Tam nie. Credit Union.
Uciekajcie, ich jest za dużo!
Fajny teatr. Nie, nie, no. Gdzie teraz? Arcade. Idziemy sobie pograć. No dobra, idziemy.
Szybko!
No dobra, szybciej nie umiem. No zostaw mnie, hopie! Jo, ida. Ida se do przodu, ja.
Zaraz będziemy na miejscu. Za momencik.
Nie zatrzymujcie się, szukajcie wyjścia!
No szukam.
Dalej!
No wolałbym bliżej niż dalej.
Joel! Ruchy!
No dobra, no ida, kurwa, Jezus. Utnij im palce, no nie wiem, przeszel, kurwa, zrób coś.
Dotrzyjcie do autostrady! Idź, ty masz Sarę, ja im ucieknę!
Wujku Tommy!
Spotkamy się tam!
No dobra, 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 idę, no.
Szybko!
No, kurwa, ładne auto.
Jeszcze kawałeczek.
Goniają nas!
Faktycznie ktoś za mną idzie.
Tato?
Dobra, ostow, nie, no kuźwa karetka, no może coś tu będzie ważnego, nie! Nie, nie, kuźwa, on chyba też jest zarażony! Dobra, no biegnij, no! Okej, jesteśmy uratowani.
Już dobrze, już dobrze, kochanie, spokojnie. Hej!
Miejmy nadzieję.
Potrzebujemy pomocy. Posłuchaj, to moja córka. Chyba ma złamaną nogę. Okej. Nie jesteśmy chorzy.
Mam dwoje cywili na obrzeżu strefy. Czekam na rozkazy.
Tato, a co z wujkiem Tomem?
Wrócę po niego, gdy znajdziemy schronienie, okej?
Jest z małą dziewczynką. Ale tak jest.
Słuchaj, przeszliśmy przez piekło. Potrzebujemy tylko... Nie. Proszę, nie.
O nie.
Sara? O nie. Przesuń rączki, skarbie. Wiem, kochanie, wiem. O Boże. Posłuchaj mnie. Wiem, że boli, skarbie. Nic ci nie będzie, nie zasypiaj, czekaj. Podniosę cię. Wiem, kochanie, wiem, że bardzo boli. Chodź, maleńka, proszę. Wiem, skarbie, wiem. Sara? Kochanie. Nie rób mi tego. Nie rób mi tego, proszę. Proszę. Nie. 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 Proszę. Nie, proszę. Proszę. Nie.
Na tym zakończę.
Potwierdzono już ponad 200 ofiar śmiertelnych. Gubernator ogłosił stan wyjątkowy, który wiąże się z ograniczeniem przemieszczania się ludzi na terenie miasta.
Na ulicach leżały dziesiątki, setki ciał.
Świat pogrążył się w panice, gdy wyciekł raport Światowej Organizacji Zdrowia, w którym stwierdzono, że najnowsze testy szczepionek nie powiodły się.
Gdy znika biurokracja, społeczeństwo wreszcie jest w stanie wziąć sprawy w swoje ręce.
Los Angeles to najnowsze miasto, w którym ogłoszono stan wyjątkowy.
Wszyscy mieszkańcy muszą zgłosić się do odpowiedniej strefy kwarantanny.
Zamieszki trwają już trzeci dzień, a zapasy żywności dramatycznie się kurczą.
Do obydwu ataków przyznała się grupa używająca nazwy Świetliki.
Ich rzecznik prasowy wzywa do wznowienia działalności wszystkich organów władzy.
Protesty wybuchły po egzekucji kolejnej szóstki domniemanych świetlików.
Nadal możecie do nas dołączyć. Pamiętajcie, gdy zgubicie się w ciemności, szukajcie światła. Uwierzcie w świetliki.
Na tym chciałbym zakończyć. Ogólnie tą scenę widzę już któryś raz w życiu. I gdzieś ona na początku nie trafiała do mnie. To po prostu śmierć kolejna, tak? Widziałem to wiele razy, ale gdzieś jak chyba po materiale Maćka z Wargi z dupy, jak powiedział, że zmienia się perspektywa, jak ma się dziecko od tej sceny. Ja teraz mam ciarki na całym ciele. Gdzieś mi się zbierało do płaczu i tak dalej, ale no, jednak się udało to powstrzymać. Ale jak się ma dziecko, bo tak w sumie mogę powiedzieć, może nie do końca, ale jednak, no to człowiek zaczyna rozumieć, znaczy, co może poczuć, kiedy po prostu się takie coś wydarzy. Czasami mówię, głupi zabieg ostatnio miał młody i stresowałem się jak cholera. Chociaż to nic wielkiego tak naprawdę nie było, ale jednak. A tu? Nie jestem w stanie sobie wyobrazić, co muszą czuć rodzice, którym zginęło dziecko. Czy zaginęło. Czy ma jakieś cholerne choroby, których się nie da wyleczyć. Jest to ciężki temat i dziwne jest, że na początku gry wciskają nam takie coś. To jest jedno z najmocniejszych w ogóle prologów, nie tyle w grach, co ogólnie. A na ten moment chciałbym zakończyć. Nie będą to długie odcinki. Muszę się gdzieś jeszcze w to wprawić. <laughs> Mam nadzieję, że się podobało. Elo.